Dzień dobry kochani, witamy serdecznie z Domu Kultury Ariadna. Z tej strony Ewelina Kopera i moja koleżanka Jak możecie zobaczyć, dzisiaj jesteśmy w zupełnie innej scenerii, zupełnie innym anturażu.
Nina Chmielecka.
E, obie jesteśmy w przepięknych strojach e, ludowych. E, te akurat pochodzą z regionu łowickiego, oczywiście mojego ukochanego, powiem szczerze. E, stroje pochodzą z magazynu e, Zespołu Pieśni i Tańca Anilana imienia Leszka Woszczyńskiego. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich tancerzy. E, kochani, dzisiaj będziemy opowiadali o Wielkanocy, bo jak możecie zobaczyć, na stole mamy mnóstwo e, ozdób wielkanocnych. E, ozdoby nie są tylko z regionu łowickiego, ale także z różnych innych e, regionów e, z naszego kraju, z różnych e, części Polski. E, Nina, e, co my tutaj mamy?
Mamy różne palmy, nie tylko tutaj z naszego regionu, ale też są i wileńskie, i opoczyńskie. Mamy masę jajek.
Tak, jajka są przepiękne.
Są też łowickie, nasze ulubione, ale też są bardzo takie geometryczne, ciekawe wzory.
Na pewno tutaj. Ja widzę tam jeszcze jakieś drewniane ptaszki, ale z jakiego regionu są, nie wiem.
Tak, to, to nie wiem.
Myślę, że ciocia Rozalia nam tutaj coś na ten temat powie.
Na pewno.
Um, no i mamy oczywiście koszyki, bibułowe kwiatki, czyli pełne akcesoria, które są związane z Wielkanocą. W dzisiejszym odcinku dowiemy się o symbolice świąt wielkanocnych oraz o symbolice tych wszystkich przedmiotów, które tutaj się na stole znajdują. I myślę, że ciocia Rozalia nauczy nas wykonywać niektóre z tych ozdób.
Koniecznie.
Koniecznie musimy się tego nauczyć, bo to jest po prostu coś pięknego. A ja nazywam się Hanka, przyjechała do mnie także moja kuzynka.
Jagna?
A mamy także gościa specjalnego, ciocia Rozalia zgodziła się do nas przyjechać, opowiedzieć nam o różnych tradycjach związanych z Wielkanocą, a przekazać nam także różne historie i tajniki związane z produkcją ozdób wielkanocnych. Jak możecie zobaczyć, na stole znajduje się cała masa różnych przedmiotów. O każdym z nich Wam opowiemy. I będziemy także próbowali własnoręcznych, własnoręcznie wykonywać różne ozdoby. Od czego zaczniemy?
Dziewczynki moje miłe, dużo by opowiadać o tym, co w życiu moim się zdarzyło, ale święta to czas taki piękny, więc zasiądźmy i popatrzmy. Przywiozłam tutaj dzisiaj ze sobą różne rzeczy, żeby wam nie tylko opowiedzieć o tym, co bliżej, ale i o tym, co w całej naszej Polsce, która piękną tradycją stoi, jest ważne, barwne i ciekawe. Ale i ja widzę, że wy ciekawość swoją macie i patrzycie na to, co tu się znajduje.
A co z waszą uwagę tutaj przykuwa i o czym chcecie się dzisiaj dowiedzieć?
Ja bym chciała się dowiedzieć czegoś o pisankach, a bo widzę wiele kolorowych jajek. Chciałabym nauczyć się, jak e, ozdabiać takie jajka, żeby inne dziewczyny ze wsi mi zazdrościły.
A i to też robić będziemy, ale i ciekawość jest taka, że w całej Polsce jajka, co na świątecznym stole się znajdują, ale najpierw ze święconką do kościoła są noszone, ozdabiane były na różne sposoby. A które, tak jak tu patrzysz, widok mają tak piękny, że aż oczy zachwycają.
Myślę, że te, bo wyglądają jak moja kiecka i hafty na mojej koszuli.
A i stąd się to wzięło. To u nas tu w łowickim regionie wycinanka, co i ściany chaty zdobiła, na jajku zwanym wyklejanką się znalazła i te piękne koguty i kwiaty barwne wyczarowane na jajku przyklejone zostały i takie do koszyka ze święconką mogły być zaniesione. A różne i tam widzisz wzory. A popatrz, Jaguś, a ty popatrz tu, zobacz jakie to piękne, bo ty z daleka siedzisz, nie widziałaś, a inne też i koguty, i kwiaty. Ale w całym naszym regionie różne tradycje są. A czy słyszałyście o tym, jak to woskiem można pisać i jajka ozdabiać?
Słyszałyśmy, ale nie potrafimy tego zrobić. A ciocia umie?
Ja jak do mojej kuzynki spod Opoczna raz pojechałam, to ona naszykowała cały kosz jaj pięknych, białych, bo my i takich też używamy, żeby naklejanki na nich robić. Ale te piękne jaja po to są, aby wzór, o, taki jak tu, woskiem napisany został. A mają oni tam różne wywijasy, zawijasy, wiatraczki, którymi czarnym, rozgrzanym woskiem zdobią jajko. A cóż potem? Jajko takie do barwnika włożyć należy, żeby zamieniło się kolorami. A widzisz tam, Hanuś, jakie piękne, też czarnym woskiem pisane na żółto barwione, ale...
Są żółte i zielone, a, i czarne, rzeczywiście czarne z różnymi kolorami, z kolorowymi zdobieniami.
A tu wiele barwników użyto, stąd różne kolory na jajku się znajdują. To już wymagało większej wprawy i piękniejszej pracy.
To musi być trudne.
Ale ja raz próbowałam, jak z Opolskiego kuzynka moja przyjechała, jajka piękne przywiozła, co je kraszankami nazywała. One w ciemne barwy barwione, potem wydrapywane były. No a jak tu takiej wydmuszki nie uszkodzić, jak się niezgrabnie w ręce weźmie? A popatrz, Hanuś, te piękne, w różne delikatne wzory, a pokażemy tu Jagusi.
To chyba będą te.
Popatrz, Jaguś, jak
Mm.
Bardzo
Piękne
piękne
misterne, bardzo
kwiaty.
wazony z kwiatami.
misterne.
I do dziś z pokolenia na pokolenie przekazywane te tradycje, jajka barwione, wydrapywane, wzór tworzący piękny, zdobią nie jeden wielkanocny stół.
A czy mogą być barwione?
Ha, tym, co natura dała. Burakiem, liśćmi cebuli, liśćmi świeżo wyrastającego zboża, które jako ozimina już na polach się zieleni. I to jest najlepszy barwnik. Ale dzisiaj to już i młodzi, a i starzy często z barwników chemicznych korzystają, bo to i łatwiej, i różne kolory można osiągnąć.
A jeszcze mamy takie jajka. Z jakiego to regionu?
Mm.
Są zupełnie inaczej wykonane.
Raz jeden byłam. Kuzynka moja, co ją życie trochę dalej od rodzinnej wsi rzuciło, na Kurpiach się znalazła, a tam jaja tak zdobią.
To już daleko od nas.
Tak jak indziej w Polsce nie znajdziesz.
Zupełnie inny region.
To białe to nie lukier żaden, ani makaron naklejany, jeno roślina.
Wyjątkowy.
Co to i tu niedaleko rośnie, przy stawie jakimś czy rzece, co ją sitowiem zowią. Należy ją odpowiednio obrać z zielonej osłonki, żeby w środku taka mielutka gąbeczka została. Gąbeczkę się nakleja w różne wzory, jak tu widzicie, a pomiędzy kordonek zielony, czerwony, czasem różowy, fioletowy, żeby jajko pięknie przyozdobić.
Kolory jak na mojej zapasce.
Też, bo i w stroju kurpiowskim takie piękne kolory występują.
Piękne.
Tak jak natura dała, jajko, symbol świąt wielkanocnych, w każdym domu być powinno.
Jaguś, a tam w koszyku są jeszcze jakieś jajka. Ciocia też przywiozła. Możesz pokazać, co tam jest?
Tak, to jest takie piękne, ciemno-niebieskie. Ciociu, co to za jajko?
A, To pamiątka z Podhala. Też bym nie wiedziała, ale snycerka, czyli praca w drewnie na Podhalu z pokolenia na pokolenia z tradycję przechodzi.
Drewniane.
Ale i jajko takie w prezencie kiedyś dostałam, gdzie snycerką w drewnianym jajku, tak ku ozdoby, nie ku poświęceniu, zostały wykonane takie piękne kwiaty.
Bardzo wytrzymałe. Dzieci tego nie popsują.
<laughs> Tak, tak, no, ale nie można się w wybitki bawić, bo jajko się nie potłucze.
Piękne.
A w tych wybitkach, w tych zabawach wielkanocnych ważne jest to, żeby jajkiem się stłuc, na szczęście i na pomyślność. I które jajko szybciej pęknie, to to właścicielowi jajka szczęście przynosi. A co tam jeszcze, jakbyś wypatrzyła?
Jeszcze tu jest takie piękne.
A, to drewniane też, ale to też z tych, co współcześnie możemy spotkać.
Na czarnym tle.
Jajka z dalekiej Huculszczyzny, ale w wielu polskich koszyczkach i one swoje miejsce znają, jak, jako dekoracja świąteczna.
Takie geometryczne te wzory są bardzo
Tak.
Tak, bardzo kolorowe.
charakterystyczne. Mhm.
Nietypowe dla naszego regionu. Tutaj w naszych wsiach się takich nie spotyka w ogóle.
Tak.
Coś jeszcze tam jest w koszyku?
A ludzie różnie teraz jajka zdobią, tak jak umieją, co im serce podpowie.
Tu takie bardzo proste.
I jakieś gałązeczki.
Kwiatki, listki.
I zwykłą farbą malowane, ku uciesze, żeby i dzieciom pokazać, i żeby dorośli mogli oczy na Wielkanoc nacieszyć. O, a tu prezent od jednej twórczyni dostałam, co to nie miała takich w domu tradycji, ale wzięła kawałki kolorowego materiału, w cienkie paseczki je pocięła, ozdobiła złotym paskiem, przykleiła i piękne,
Tutaj też.
I gotowe. Piękne.
prawda, jakie cacko.
Myślę, że każdy może takie jajko wykonać. Bardzo łatwe.
Mhm. Tutaj mamy jeszcze takie błękitne, żłob, takie jakieś żłobienia, takie ala.
Jaki piękny.
Dzisiaj przed świętami różne kiermasze czy jarmarki wielkanocne się odbywają.
Mhm.
I na takim jarmarku raz takie jajko spotkałam, pisane woskiem, ale kolorowym, tak, żeby po ufarbowaniu piękne wzory pozostały, a wosk się nie ściera, tylko pozostaje i piękny wzór tworzy.
Mhm.
Piękne wzory kwiatowe tutaj. I z drugiej strony jakieś gwiazdki. Zupeł-, zupełnie inne, naprawdę.
Tak jak natura daje.
Wyjątkowe.
Człowiek od zawsze naturę podglądał, a i tak jak mu talent pozwalał, jajka ozdabia.
O, i to moje umówio, ulubione, pełne, pełne również wspomnień.
Jakie piękne. Bardzo wiosenne. Śliczne.
Jest taka w Polsce kraina, która szczyci się tym, że domy, psie budy, piece, a nawet przydrożne kamienie w kwiaty piękne umalowane. To jajko prosto z polskiego Zalipia przywiezione. A nie wiem, czy wy słyszałyście, że i,
Słyszałyśmy, widziałyśmy różne fotografie, naprawdę coś pięknego tam. Kobiety muszą mieć dużo zdolności, bo malują i studnie, i chałupy, i krzesła, wszystko, sprzęty domowe.
Mhm.
i tam się też dowiedziałam, że na pewnym znanym polskim statku o nazwie Batory znalazły się zdobienia wykonane przez zalipiańskie twórczynie.
Mm.
Piękna to tradycja i barwna niesłychanie. O, a to już nasze łowickie,
Tutaj kolejny, o. Tak.
Rodzime, tak.
rodzime, co tu poznać mamy.
Koguciki, kwiatki, to już nasze
I tutaj
A,
wzory.
przedostatni, też na czarnym tle.
i to też komu dusza
Chyba podobny trochę do tamtego.
Tak, tak, podobne do tego.
podpowiedziała, tak, żeby jajko wzorem innych, którzy pięknie jajka potrafią zdobić, pomalować.
Mhm.
Ale tam jeszcze jakąś masz jedną taką współczesną formę zdobienia.
A, no jest.
Jak ktoś nie potrafi i rąk zręcznych nie ma, kupi sobie taki kawałeczek, folię pięknie zdobioną w nasze łowickie wzory.
Gotowe.
Męczyć się wcale nie musi, frasować tym, że nie potrafi. Jajko w folijkę włoży i pod wpływem ciepła folijka się na jajku zaciągnie. Ale są jeszcze inne sposoby, techniki dzisiaj nawet najnowsze. A tu widzicie, jajka prawie jak nasze, ale techniką serwetkową wykonane.
Mhm. Dekupaż.
Dekupaż. I te nasze koguty, co tak pięknie chaty i wycinanki zdobią, tu w prosty sposób na jajko naniesione zostały i nie jedna osoba też się takim jajkiem szczycić może.
Przepiękne.
A i kwiaty piękne, co i w naszych haftach występują, i w naszych wycinankach, również na takich jajkach się znajdują.
Mhm.
My tutaj o jajku, ale tych symboli świątecznych wiele jest, zanim świętować zaczniemy. Przed świętami piękna niedziela. Niedziela Dla tych, dla których to ważne, palmę do kościoła z, na, z wielkim namaszczeniem się niesie. Pamiątka tego, że Chrystus do Jerozolimy wjechał i był serdecznie witany. I w naszej tradycji palm mamy wiele. A zobacz, Jaguś, jakie tu się znajdują. I te, które w regionach etnograficznych województwa łódzkiego występują, które dla ciebie najpiękniejsze, a może i najciekawsze się znajdują.
Mm, ta jest bardzo ładna, wysoka.
Prawie jak wieniec dożynkowy, taka ustrojona.
Tak, ten tu ten kształt tak przypomina.
I ona z niedaleka pochodzi, ale ma swoich przodków w palmie wileńskiej, które właśnie z suchych traw uplecione czy ze słomy, bez naturalnych bukszpanów czy borówek, piękne kształty posiadają.
Wieniec. Mm, herbata.
Dzisiaj mówimy o palmach, które kiedyś takie małe były, ale w jednym miejscu w Polsce wielkie palmy być musiały. Ale i u nas, jak słyszałam, już o w Łowiczu na konkurs palmy takie są noszone. A one za naszymi plecami stoją. W porównaniu z tymi, co na kurpiach do kościoła niosą, to to są takowe maluchy.
Rzeczywiście strasznie, strasznie wysokie.
Mm.
Dlaczego takie duże?
Mm. W tradycji kurpiowskiej było tak, że im palma wyższa, im rodzina taką palmę wyższą przygotuje, to ma w życzeniu mieć długie i pomyślne życie. I aby życzenie się sprawdziło, to cała rodzina nad taką palmą pracuje. Ale i w każdym domu, tak jak i tradycja nakazuje, jest w palmie coś magicznego i tego, co z religią i wiarą człowieka związane. Więc przyniesienie poświęconej palmy do domu miało zapewnić każdemu domowi
Pomyślność.
i zdrowie, i bogactwo.
Bogactwo, zdrowie.
A nie jeden raz babka, jak w domu była, mówiła: Hanuś, pamiętasz, jak twoja babka mówiła? Wystaw palmę poświęconą, jak burza będzie, żeby żaden pierun w dom nie uderzył.
Zgadza się, babcia zawsze tak powtarzała. I palma chroniła, trzeba przyznać.
I, i tak tym jest.
Mm.
A tu mamy też takie palmy sieradzkie, gdzie dużo traw występuje, kolorowych kwiatków z bibuły. Piękne one i kolorowe. Ale jest i taka uboga, z jakimiś wstążeczkami z kolorowego papieru, z traw upleciona.
Może jakieś dziecko zrobiło tą palmę.
I też od dziecka taką dostałam, tak jak umiało, ale i tradycję uszanowało, bo to, o czym babka mówiła, że palmę trzeba w niedzielę palmową do kościoła zanieść i poświęcić, dziecko uszanowało.
A jak widzicie, tu w tych palmach różne kwiateczki występują, z bibuły robione. A może i my taką palmę, naszą, łowicką, może nie taką dużą, ale jakąś małą, tutaj wspólnie zrobimy.
Spróbujmy.
Bardzo chętnie.
Hanuś, y, Jaguś pójdzie tutaj nad rzekę, przynieś nam gałązki wierzbowe, a i może bukszpanu, bo nie wiem, czy borówki znajdziesz, bo śnieg przykrył las. Biegnijmy, a my tu jakieś bibułki kolorowe przygotujemy i poczekamy tu na ciebie.